Cześć, dzisiaj pokażę Wam, jak możecie tworzyć gry, jakieś różne tycoony, symulatory, mapy w Roblox Studio. Zapraszam do oglądania. A więc tak, na początku musimy sobie wejść w Robloxie w tutaj te nasze trzy kropki, a następnie na samym środku, jak widzicie, mamy Create. Sobie klikamy. Jak widzicie, otworza nam się taka strona createroblox.com i tutaj po prostu mamy takie wprowadzenie do Roblox Create, tak? Tutaj teraz sobie musimy kliknąć Start Creating. Tak, otwieramy sobie Robloxa i teraz nam instaluje Roblox Studio. I tutaj, jak widzicie, mamy już jakby po prostu całe menu tworzenia. Możemy sobie wszystko, jak chcemy, od początku zrobić. Możemy sobie jakieś tutoriale oglądnąć. Tutaj mamy też po prostu taki jakby pierwszy do zrobienia takie studio w tym, projekt, znaczy w tym studio. No i to tyle. Na temat Roblox Studio i po prostu jakichś różnych filmikach zapraszam Was do następnych filmików. No i to tyle. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się. Cześć.